Siemaneczko, z tej strony Mateusz i dzisiaj chciałabym powiedzieć, że widzę, że mam już czterysta dziewięćdziesiąt siedem wyświetleń, tak ogólnie na całym kanale. Jestem z tego bardzo zadowolony. dwieście siedem na jednym z moich filmików, na dzisiaj go w najpopularniejszych na moim kanale. Subskrypcji mam osiem, chciałbym dziesięć. dziesięć subskrypcji. A więc słuchajcie, lajkujcie. A więc lajkujcie, jeśli będziecie lajkować, dawać jak najwięcej łapek, jeśli będzie dużo wyświetleń, przepraszam was, że była taka duża przerwa na moim kanale, no ale byłem dwa dni u babci, więc mogła być troszkę duża przerwa. Yy, przepraszam was, że tam filmów nie nagrywałam. Chociaż mogłem, Szymon jeszcze nie przyjechał. Live już na pewno będzie dwudziestego piątego albo dwudziestego czwartego. Wiecie, no w niedzielę troszkę nam nie wyszło, a więc nie smućcie się, jak w niedzielę nie było tego live'a. Albo dwudziestego piątego, albo dwudziestego czwartego. Postaram się, żeby był. Jeśli, yy, słuchajcie, jeśli wiecie dużo subskrypcji, czyli dziesięć, to nagram, to zrobię nową serię. Tak, zrobię nową serię na Mateusza Gaming, będę grał w Robloxa. I słuchajcie, jeśli, słuchajcie, jeśli będziecie chcieli, to stworzę nowy mój kanał Mateusz Games Survival i tam będę nagrywał filmik z Minecrafta. Survivala, tak. Minecraft Survivala. I tych kanałów. Tak, tam będę nagrywał serię z Survivala. Yy, Pierwszym już nagrałem na Mateuszie Gawliku, ale to jest taka mieszanka, a więc myślę, że tam nie będę nagrywał już więcej takich serii Survival. Tam była pierwsza część, myślę, że ją usunę, a więc macie ostatnie trzy dni od tego filmiku, żeby pooglądać ten Survival, w którym za dużo nie zrobiłem, tylko ściąłem drzewo. Bo za trzy dni usunę go i skopiuję go na Mateusz Games Survival. Postaram się teraz zrobić nowy kanał. Jeśli ktoś nie zrozumiał, jak robiłem ten kanał, to piszcie do mnie w opisie. W opisie, w opisie się nie da pisać. Piszcie do mnie w komentarzach, Mm, Tak, jeśli mam komentarze wyłączone, to bardzo przepraszam, ale ja nie umiem w wszystkich filmach zobaczyć, czy mam komentarze włączone, a więc piszcie do mnie pod innym filmem. Ja, ja tam się włączę komentarze i tam piszcie, że na przykład coś tam niejasne, bo naśniłem albo coś. No a więc słuchajcie, macie czas mm, dziesięć dni, żeby mi coś napisać, bo za te dziesięć dni będę robił serię Survival. A więc słuchajcie, mm, piszcie, że coś niejasno wyjaśniłem, bo ja już czwartego kanału nie będę tworzył, tak, y, o. Ja ten Mateusz Games, który wam pokazywałem, to ja też na nim będę nagrywał filmy i no jeszcze coś niejasno wyjaśniłem, to spróbuję wyjaśnić to jeszcze raz i tylko w jeszcze lepszy sposób. A więc do zobaczenia. Trzy, dwa, jeden. Pa, pa.